Przecież to ja ciebie pobiłem, haha, to dopiero początek. Lol, niby jaki początek, a taki a a a a. Powinienem cię zabić, co o tym myślisz, bo jak dla mnie miodzio.
Yeah. Uh-huh. So seductive. I take you to the candy shop. I let you lick the lollipop. Go ahead.
Kim jesteś i czemu mnie uratowałeś? Jestem Bezimiennym, najlepszy uczeń Diego, a ty? Mów mi Ritter, wszyscy mnie nazywają tak, miałem dotrzeć na spotkanie z Diego, ale ta mapa mnie chyba zmyliła, luknij na nią jak możesz. Pokaż ją, ta widzisz, trzymałeś tą mapę do góry nogami, z nudów mogę cię tam zaprowadzić jak chcesz, za mną. Więc prowadź, pójdę za tobą.
Bezi? To ty? Ritter sam miał dojść na miejsce. Nie to, że cię nie lubię, ale chciałem go uczyć i być pewny, że jestem tylko z nim i głośniej.
Siema kumpel, tego tu Rittera musiałem uratować od bandytów, mam nadzieję, że wszystko z nim w porządku, przypatrzę się na wasz trening, to dajecie. Przy okazji, zejdź mi z ławeczki, teraz ja sobie posiedzę, mucha ha ha ha.
A bo co? Mogę go uczyć siedząc. Po prostu będę mu mówił, co ma robić, czyli na przykład żongluj. Albo na przykład idź się zabić. Nie no, tego na pewno nie uczyni.
Mam ci pomóc, czy może po prostu mi zejdziesz?
Kurwa! Nienawidzę tego, jak ktoś mi każe, ale dobra. Schodzę tylko dlatego, że muszę uczyć Rittera. Nie myśl, Bezi, że jesteś lepszy ode mnie. A więc słuchaj. Wyjmujesz miecz delikatnie, ranisz przeciwnika, po czym wkładasz więcej siły i machasz mieczem w jego stronę. Starasz mu się zadać niemałe obrażenia, przebijasz go, a potem pokazujesz mu taki znak mieczem, że to ty tutaj jesteś Master King. Dobra, teraz pokażę ci to z mieczem.
O serio? Chcę to zobaczyć, hehehehe.
Cicho siedź, Bezi. Dobra, Ritter, masz tą broń. To będzie twoja pierwsza broń tutaj w kolonii. I patrz, jak to robię z mieczem.
No dawaj, też sobie popatrzę i może sobie też coś przypomnę, hehehe.
Uh-huh. Let it rain.
Let me talk to you. Come on. Shoulda had them apple bottom jean boots with the fur. The whole club was looking at her. She hit the floor. Next thing you know, shawty got low, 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 low. Them baggy sweatpants and the Reeboks with the straps. She turned around and gave that big booty a slam. She hit the floor. Next thing you know, shawty got.
Ritter i Bezi, potrenujcie. Bezi, nie bądź ostry dla Rittera, to dopiero początkujący.
Ech, w porządku, tak dobrze mi się siadło, że nie mogę wstać, ale nie będę miał takiej samej obsesji jak ty.
Dobra. Łapiesz lepiej od Beziego. Może nawet będziesz lepszy od niego? Nieważne, idź się połóż. To na razie ci wystarczy. Rób zadania i dostawaj kasę. I zainwestuj w jakiegoś armora i orąż. Bo z tym dziadem, co ci dam, daleko nie zajdziesz. To ja sobie usiądę na krześle.
To ja idę, bo nie mam nic do roboty. Oj, oj mistrzu, ktoś tu jest, jakiś ciołek, który siedzi na krześle i idiota, który odpoczywa w twoim domu, przychodź szybko. Lepiej się ukryję, by mnie nie zauważyli.
Go, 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 shorty. It's your birthday. We gon' party like it's your birthday. We gon' sip.
Kim ty jesteś, wynocha z mojej posiadłości?
Przecież ja go zająłem dwa tygodnie temu.
Nie wykopię cię stąd w moim wieku, co powiesz na to, żebyśmy ustalili zasady?
Na jakich?
Będziemy przyjacielami, ty możesz przychodzić kiedy tu zechcesz i te podobne, nawet będziemy mogli urządzić imprezy.
Mów dalej.
To jak, zgadzasz się?
Zgoda.